Dzień dobry i szczęść Boże! Witam serdecznie na początek weekendu. Mamy, moi kochani, sobotę 10 maja. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich w dzień takiego szabatu, prawdziwego odpoczynku. Chciejmy zrobić coś dla siebie, coś dla rodziny w ten sobotni dzień. A Ewangelię, jaką dzisiaj dostajemy, już mówię. 6 rozdział Jana, wersety od 60 do 69. No i moi drodzy, jest dzisiaj w Ewangelii kontynuacja wczorajszego wątku. Pamiętamy, Jezus nauczał o Eucharystii. Jezus nauczał o tym, że zostawia nam pokarm, którym jest Jego ciało i Jego krew, i że mamy to spożywać. I to jest ta tajemnica Bożej obecności w świecie. Właśnie przez jednoczenie się z Jezusem, przez spożywanie ciała i krwi. Bo powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę, to czyńcie, czyńcie tę Eucharystię, czyńcie tę wieczerzę. Róbcie to, co ja tutaj wam pokazałem i spożywajcie na tych wyjątkowych spotkaniach, na tych liturgiach mnie samego. No i pamiętamy z wczorajszej Ewangelii, że po prostu Żydzi się zgorszyli. I nawet uczniowie, większość uczniów po prostu powiedział, nie, nie, to już jest przesada, ja tego nie ogarniam, nie pojmuję, nie rozumiem i odchodzę. No a Jezus wtedy się zwrócił do dwunastki, do tych 12 najbliższych współpracowników z pytaniem pełnym wolności. Panowie, czy i wy chcecie odejść? To jest niesamowite. Jezus widzi, co się dzieje, że ludzie go opuszczają. To jest też ciekawe, nie? Że Jezus głosi kazania, działa, nie wszyscy się nawracają, więc wręcz przeciwnie, niektórzy odchodzą od Jezusa. Więc dzisiaj czemu się dziwisz, że ktoś przyjeżdża, jakiś dobry rekolekcjonista głosi i nie wszyscy się nawracają? Ktoś się stara, modli się, mama za swoje dzieci i tu nie działa. No jeżeli w przypadku Jezusa samego to nie działało w taki sposób, że On mówi i wszyscy słuchają, to dlaczego ja mam być od Niego lepszy? Dlaczego jakiś rodzic ma mieć lepszy efekt od samego Jezusa? Spokojnie. No ale okej. Jezus widzi, co się dzieje, akceptuje to, nikogo na siłę nie zatrzymuje. To też jest ciekawe. I jeszcze zadaje konkretne pytanie weryfikujące do apostołów. Panowie, i wy chcecie odejść?
I wtedy odpowiada Szymon Piotr i mówi: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy to odkryli, myśmy uwierzyli, że Ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Więc do kogoż pójdziemy? Nie ma lepszego od Ciebie. Nie ma nikogo równego Tobie. Wybór Ciebie jako mistrza i nauczyciela jest najlepszy. Pomimo, że są trudności i nie wszystko rozumiemy. O. I to jest moment, który chciałbym tu podkreślić. Dobry wybór powołania życiowego, dobry wybór pracy, dobry wybór drogi życiowej, zawodowej, czegokolwiek, nie wyklucza trudności, przeciwności i problemów. To jest nauka, którą możemy między innymi wyciągnąć z dzisiejszej Ewangelii. Szymon to przyznaje. Mówi: Panie, faktycznie to, co mówisz, jest trudne. Nie kumamy tego wszyscy, nie rozumiemy do końca, ale wiemy, że wybraliśmy dobrą drogę. Chcemy być z Tobą, pomimo pewnych trudności, przeszkód i problemów, które spotykają każdego człowieka w życiu. I to jest właśnie bardzo ciekawa nauka, że trudności w życiu, one nie określają, czy kierunek jest właściwy, czy nie. Problemy, trudności w relacjach wcale nie wskazują na to, że ta relacja jest zła. Problemy, trudności, pewne rzeczy, których nie rozumiesz, dzieją się w twoim życiu, niekoniecznie mówią o tym, że jesteś w złym miejscu. No nie. Jesteś właśnie często w dobrym miejscu, tam gdzie Bóg ciebie postawił, gdzie wcześniej podjęłaś decyzję, że tu chcesz być, tak chcesz żyć. Ale mimo tego będą trudności, będą po prostu jakieś problemy i rzeczy, które nie będą zgodne z twoimi wyobrażeniami czy planami. I co? I to trzeba akceptować. Te trudności trzeba akceptować. Nie zmieniać miejsca pracy, czy uciekać w następną relację, czy zmieniać środowisko. Nie. Masz trwać na danej drodze, która jest dobra, pomimo tego, że są chwilowe trudności, czy czegoś nie rozumiesz. Ale za jakiś czas wszystko się wyprostuje. Więc trwaj. Proszę, to jest takie przesłanie od Jezusa, ode mnie. Trwaj. W tym, co kiedyś rozeznałeś jako dobrą drogę, właściwe miejsce.
Pomimo tego, że teraz się coś komplikuje, trwaj na właśnie tym miejscu pracy, w tej rodzinie, w tej relacji, w tej posłudze. I proś Boga o Ducha Świętego, który Ci wszystko objaśni, wyjaśni i wyprostuje. Niech Pan nam wszystkim błogosławi na życie Ewangelią, na czerpanie z przykładów ewangelicznych i umacnianie się w mądrym życiu, na dobrej drodze. Niech Pan nam błogosławi na wspaniałą sobotę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.